Dany jest sześcian F o krawędzi długości a i objętości V oraz sześcian G o krawędzi długości 3a. Mamy obliczyć objętość sześcianu G, ile jest równa. No jak widzimy po odpowiedziach, ile jest równa w porównaniu do objętości naszego tutaj sześcianu F. Objętość sześcianu obliczamy V to się równa a do potęgi trzeciej, czyli objętość naszego pierwszego sześcianu, czyli tego V, będzie nam wynosiła w tej sytuacji a do potęgi trzeciej. Natomiast jeśli chodzi o objętość naszego G, to będziemy mieć w tej sytuacji wynoszącą nam 3a, bo tyle nam wynosi nasza krawędź do potęgi trzeciej, czyli VG to będziemy mieć 3a do potęgi trzeciej, mamy 27a do potęgi trzeciej. Skoro mamy powiedzieć, ile jest razy większy, no to w tej sytuacji widzimy, że skoro objętość naszego pierwszego sześcianu wynosi nam a do trzeciej, a tego drugiego 27a do trzeciej, to oznacza to, że będzie nam wynosił 27 razy objętość tego pierwszego, czyli naszego V, czyli odpowiedź D. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawieniu łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.